Dobra, i odbieramy teraz misję konną z koniem, także uwaga. Chcę odebrać zdjęcie, kup i cyk, i mamy konia. Jeszcze będziemy musieli przywołanie, żeby szybciej nam przywołać tego konia. Jest, mamy konia. Także będziemy robić misje konne po kolei teraz.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Dobra, i teraz mamy OZ-kę, czarowana zbroja, bo nam nie wbiło na 17 punkt, także zobaczmy, czy wbije. Pierwsza próba, nie wbiło, druga próba, nie wbiło, trzecia próba, nie wbiło. Także pójdziemy na bazar, kupimy kolejne, żeby zobaczyć. Dobra, kupiliśmy w item shopie zwój powrotu umiejętności, także cofniemy sobie tym i czerwona zbroja, cyk, cyk, reset umiejętności i teraz spróbujmy wbić. I wbiło na M1, także teraz szukałem czarowanego ostrza, ale jest plus 17 kk, więc na razie odpuścimy, więc czarowaną zbroję sobie wbijemy teraz. I dobra, mamy 40 ksiąg czarowanej zbroi, zobaczymy teraz, na ile się uda podbić czarowaną zbroję, także lecimy. Jak widzicie, brakło nam doświadczenia, więc musimy podlecieć, podekspić trochę Lukrecjusza.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in
Dobra, dobiliśmy 50%, więc spróbujmy dalej. Dobra, dokupiłem wszystko, co się dało z bazaru, ale za wiele tego nie było. Coś tam ostrza i trochę zbroi, także zobaczymy, na ile podbijemy teraz.
No i dobra, mamy czerwoną strefę na M3 i zbroję na M7, także jak pojawi się coś na bazarze, to dokupimy i będziemy to szybko zwojować. I do tego mamy rozszerzenie ekwipunku, także przeskipujemy sobie teraz wszystkie strony ekwipunku. Cyk. No i dobra, i mamy 4 strony ekwipunku rozszerzone, także teraz będzie się dobrze dropiło, zbierało. Jutro kolejny medal konny zrobimy. I polecimy od razu do biologa. Oddać biologa. To też będziemy musieli spiralami, myślę, to zeskipować. Ze 2 dziennie to szybko poleci. Eliksir poszukiwacza na 100%. Zamforka doskonałej jakości. Także jeszcze 8 sztuk i skończymy tego biologa. Dobra, oddajmy sobie te skarpetki. Co prawda nie mamy ich dużo, ale zawsze te 55 sztuk i zobaczymy, co z nich poleci. Przynoszę ci skarpetki.
Ale to 5 sztuk tylko dajesz dziennie.
Aha, świąteczny.
O.
Myślałem, że to wszystkie można oddać. Przynoszę skarpetki.
Nie, nie. 5 sztuk na dobę. Leci.
Aha, czyli tylko... Dobra, czyli oddałem już 5. I mamy prezent. Zobaczmy, co z prezentu. Mikstura pośpiechu, także gówno. Dobra, mamy skrzynię szczeniaka. Zobaczymy, czy nam się uda wylosować w miarę szybko. Także lecimy. Pierwsza, nic, druga, nic, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 skrzynia. Także trochę oskamowali nas, no ale dobra. Kupiliśmy sobie jajo melejki, także zobaczmy, czy nam wypadnie coś ciekawego. Dajmy mu nick. Taboretyszyn. Albo nie, sam taboret.
Cyk. 42 dni. Początkowe PZ 07, DFA 1.7, P1.9, więc wygląda ok, ale sprawdźmy sobie go jeszcze. Który to będzie typ? Miejmy nadzieję, że szósty. Jak nie, no to trudno, będziemy kiedyś miksować go. Gdzie to jest? Sfera losu, ok. I zobaczmy. Typ szósty, wow. Także no, nice. Jak pierwszy raz z jajka, to jest dobrze. Kozak.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Dobra, i mamy kolejną dostawę kołu czarowana zbroja, także spróbujmy to dobić już do G. No i dobra, mamy M10 i zostało nam 10 ksiąg jeszcze musimy, także na razie musimy poczekać, bo na rynku bieda, nie ma ksiąg, więc jak się uda dokupić, to będziemy wbijać i zbroję, i ostrze od razu. Widzowie, otwieramy świąteczną skrzynkę, co poleci?
No, pierdol, pierdol.
O, jeszcze mnie wyzywasz, no.
Yangi. Gówno. Widzowie, zaczynamy drogę expa do 5-5 levela, także skoczymy sobie i wyekspimy szybko do 5-5, żeby progresik był na postaci. Także lecimy. No i dobra, zaraz mamy level upik 40 i lecimy do 50. 40 level up. No i trafiliśmy królową pająków. Spróbujemy ją ubić. Zobaczymy, jaki dropik z niej poleci. Chyba że padniemy wcześniej, ale może nie.
Halo?
I uwaga. Jaki drop z niej? Ogólnie szkata. I gówno, nie ma nic. Także expimy dalej. I dobra, dobijamy 55. Jeszcze jednego spocika weźmiemy. I mamy 5-5 wbity. I kolejna misja konna. To już na czwarty poziom mamy. Także lecimy. Widzowie, mamy 55 wbity. I będziemy teraz skillować do G już 3 skille. Już w następnym będziemy musieli to ogarnąć.